Cześć, z tej strony Bartosz Źrebiec. Dzisiaj chciałem zaprezentować utwór, który, można powiedzieć, zainspirował mnie na tyle, że zacząłem się go uczyć. Jest to intro akustyczne, początek do słynnego utworu Moonchild, Dziecko Księżyca zespołu Iron Maiden z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku. Także składa się z kilku akordów, opis poniżej, pełny zapis plus tekst.
Seven deadly sins, seven ways to win, seven holy paths to hell, and your trip begins. Seven downward slopes, seven bloody hopes, seven are your burning fires, seven your desires.
No i chwilę po tym zaczyna się słynne syntezatorowe wejście, e, które rozpoczyna, napędza utwór. Warto słuchać tego zespołu, bo tam bardzo dużo jest ciekawych patentów. Klasyk. Siódmy syn siódmego syna jest klasykiem bez wątpienia. I... A tutaj jest taka ciekawostka, akustyczny patent. Można sobie poćwiczyć. Także zachęcam. To tyle. Pozdrawiam. Cześć.